Marcin P., były prominentny działacz Pomorskiego Związku Jeździeckiego, trener i instruktor jazdy konnej, skazany za wykorzystywanie seksualne, od blisko miesiąca unikał odpowiedzialności karnej.
Nie stawił się do aresztu śledczego, dlatego też sąd wydał za nim nakaz zatrzymania i doprowadzenia go do aresztu śledczego.
We wtorek policjanci z Wydziału Kryminalnego w Gdańsku zatrzymali go na terenie prowadzonego przez niego ośrodka jeździeckiego.
Mężczyzna był całkowicie zaskoczony naszą obecnością, nie zdawał sobie sprawy, że możemy w każdej chwili się pojawić. Nie stawiał oporu.
To finał sprawy, o której informowaliśmy Państwa kilka miesięcy temu.
Sprawa ma swój początek w dwa tysiące osiemnastym roku.
W dwa tysiące osiemnastym roku, świeżo po ukończeniu osiemnastki, pojechałam tam do pracy.
Katarzyna trafiła do ośrodka jeździeckiego prowadzonego przez Marcina P. jako instruktorka nauki jazdy konnej. Pierwszego dnia pracy Marcin P. zorganizował spotkanie integracyjne.
Poszliśmy do biura do pana Marcina, no i wtedy zaczęliśmy pić alkohol. Już trochę miałyśmy też wypite, no i powiedziałam dziewczynom, że może już koniec, że po prostu idziemy spać. Poszłam do swojego pokoju, zamknęłam się, w pokoju byłam sama i jak zdjęłam buty, wszedł pan Marcin do mnie do pokoju i zaczął mnie rozbierać. Zdjął mi spodnie, skarpetki, chciał mi zdjąć majtki, ale ja jeszcze byłam w stanie gdzieś tam zatrzymać to, że jednak ja sobie tego nie życzę, tak? I, i zaczął mi dalej ściągać majtki. Odepchnęłam jego rękę i zaczął mnie głaskać po pośladku. Powiedział, że chciał coś osiągnąć i wyszedł z pokoju. Tak po prostu. Nie wiem, czy coś usłyszał, czy się czegoś przestraszył. Po prostu wyszedł. Rano, kiedy się obudziłam, słyszałam, jak dziewczyny obok w pokoju ze sobą rozmawiały i wtedy dowiedziałam się po prostu historię tej drugiej dziewczyny, że pan Marcin ją odprowadzał, że się trochę spiła, że zaciągnął ją za domek, więc no następnego dnia, jak ona mi o tym opowiadała, to po prostu no, no była tak roztrzęsiona, no strasznie płakała tak. Ja też płakałam <laughs> razem z nią, no bo jednak byliśmy w tym razem, tak. No i wtedy przyszedł pan Marcin, przyciągnął nas do siebie i zaczął przytulać, myśmy się odpychały.
On mówi, że on nie pamięta, że ryba mu zaszkodziła, że przecież nic takiego się nie stało.